Słuchaj, słuchaj, kupuj, kupuj, kupuj noże, kupuj, kupuj, kupuj to, kupuj, kupuj karambita Dopplera, kupuj karam, karambita Dopplera, kupuj go, kupuj. Gdzie jest F N tu? Kupuj, kupuj, kupuj karambita Dopplera, kupuj go, po prostu proszę kup. Po prostu kup go, kup go, proszę, po prostu go kurwa kup. Kup go. Zamknij się, kup go, po, pro, po prostu. Dlaczego? Dlaczego chcę, dlaczego? Bo, bo to kurwa, to, to, co, to. Kupuj to, po prostu kup, po prostu kup, po prostu, po prostu kup, po prostu to kup, po prostu to kup, rozumiesz? Yy, czekaj, yy, może jeszcze to był a, Riptide, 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 ri, rip, rip, op, tu kup, kup, Jezus Maria, kup to, po prostu to kup, kurwa mać, to. Po prostu to kup. Tu, tu nie ma co się zastanawiać, po prostu to kup. Naprawdę. sto trzydzieści trzy złote. Ja pierdolę, ja pierdolę, kup to. Po prostu kup. Ja, rozumiesz, o, e, czekaj, to też poszło do góry? Ej, mówiłem o nich, nie? Nagrałem film, nie wiem, czy pamiętacie, w ogóle się pomyliłem. Nie, nie nagrałem filmu, ale nagrałem film o nich. E, no, chyba więcej nie muszę mówić, tak. To, co się dzieje na tych skrzyniach, to po prostu to jest... Ja, ja nie wiem. No, kurwa. Chroma. Chro, chroma. Albo chroma, jak zale... No. Patrz to. No dobra. Y, chroma case. Chroma case. Hi, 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 hi. Wiesz, jakie noże tu są dostępne? Takie są dostępne. Wiesz, co ty możesz zrobić? Po prostu je kupić. Boże, kupić je. Kupić, kupić. Wiesz, co ryzykujesz? Wiesz, co ryzykujesz? Kurwa, ryzykujesz to, że zarobisz. Ryzykujesz to, że zarobisz. Ryzykujesz to, że jak klikniesz Doppler i nawet Gut Knife'a Dopplera weźmiesz. Nawet weźmiesz, kurwa, Gut Knife'a Dopplera i ty klikasz tu price trend. To ty możesz po prostu wziąć i go kupić, no i patrz, jak kliknę last year, to zobacz, ile kosztował wcześniej, no chciałbyś mieć tyle, chciałbyś mieć tyle, no i kurwa, no wystarczy kupić. Na przykład patrz, wiesz co z, z Chromy dwójki? Chyba z dwójki to jest, z jedynki jest Man of War i Chatterbox, a tu będzie M cztery A jeden S Hyper Beast, jeżeli się nie mylę.
Jeżeli się nie mylę, a ja się mylę zawsze. Nie, nie myliłem się. Patrz to, kurwa. Widzisz to, widzisz to, widzisz to, kurwa. To może też można kupić, można nie kupić. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, kurwa, nie wiem, nie wiem. Ale jak ja widzę, jak ja widzę, jak leci, o kurwa, Prisma też poszła do góry i ja pierdolę, co jest, co jest? <laughs> Co kurwa? Kurwa, rozumiesz to, rozumiesz? Prisma case i rozumiesz, kurwa, wiesz, jakie to są noże, takie to są noże, kurwa, i ty teraz musisz ten co zrobić, to wejść tu i pisać Doppler, rozumiesz, i wejść w Ursusa na przykład, tak, dobrze, nie mylę się, tak, nie mylę się, Ursusa, gdzie to jest i nawet cokolwiek, kurwa, nawet Talona, nawet Talona, jak masz pieniądze na Talona, no to, no to, no to, kurwa, dziesięć tysięcy to kosztowało, a co tu robią skrzynie, kurwa, rozumiesz? No, ja pierdolę, ja pierdolę. I ty chcesz mi powiedzieć, nie, ja nie inwestuję w takie rzeczy. Dobra, przepraszam, przepraszam, wracam. Nie, to nie jest inwestowanie. To jest czysta i wyłącznie, kurwa, spekulacja. Ale i tak, czemu nie możesz spe- spekulować, co tak, kurwa, kupić nożyk? Jak w najgorszym wypadku skrzynia spadnie, a ty sprzedasz nożyk za tyle samo. To jest najgorszy wypadek, naprawdę. Dobra, może nie najgorszy wypadek to jest zamykają serwery C S A i tracisz skiny i wszystko, kurwa. Albo Rosja nas napada i nie mamy internetu. To jest najgorszy przypadek. Ale rozumiesz, jakby w kwestii takiej trochę C S-owej, to no tutaj kurwa nie ma jakiejś straty. Dobrze, Gamma Case wyjebało, wyjebało Gamma Case'a. Yy, dobra, yy, bo tu mówiłem o Dopplerach, to teraz jeszcze możesz po prostu kurwa wpisać tu, nie, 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 to, nie, to, nie to, tu wpisać po prostu G, A, M, M, A, G, M, M, A, D, Doppler, kurwa, Gamma Doppler, Gamma Doppler i na przykład też Karambit, Karambit, kurwa. No on jest droższy, dlatego o nim nie mówię, ale on równie dużo kosztował, więc jak chcesz grać, to se kurwa graj, możesz kupić. No był kiedyś po ile? dwanaście, nie, za piętnaście się sprzedał, ale i tak. Rozumiesz, rozumiesz tą sytuację na rynku, kurwa. Jeb, kurwa. Zmasowana akcja. I powiem tak, powiem tak, kurwa.
To kiedyś będzie, to wróci, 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 to wróci. Ja, ja wiem. Ja, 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 ja chcę, ja proszę i y, mam nadzieję, że wróci. Mam nadzieję, że wróci, kurwa. I mówię to tylko dlatego, że zainwestowałem w to na filmie, więc e, no ogólnie nie, że ja teraz inwestuję pod coś tego typu, zainwestowałem wcześniej i tak, e, no, e, no. E, A kontynuując, to to ja może nie wiem, kurwa, to ja może to pokażę, nie wiem, nie wiem, kurwa. E, back splash. Nie wiem, może cię to kurwa interesuje, może kurwa nie, nie wiem, na P L, Neki, P, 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 L, Neki. P L, Neki dam trzydzieści trzy grosze, kurwa, sprzedaje się po dwadzieścia dwa, kurwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć groszy, dwadzieścia sześć groszy! Ty, ty możesz, ty, jak to będzie złotówkę kosztowało, to przy dwudziestu sześciu groszach robisz cztery iks. To ja zostawię, to zostawię w pizdu, kurwa, nie. A, przy, a jak kupisz po z tej cenie, to masz kurwa ile? trzy iks. A kupuje się? Sprzedaje się? No nie wiem, mi się wydaje, że o kurwa, aż tak dużo nie ma sprzedaży w sumie. Czekaj, mogę jeszcze na Steamie szybko odpalić, ale to już nie będę przyciągał. Bo to można by milionami godzin o tym gadać. No trochę się sprzedaje, no tu dużo więcej, dużo więcej. A cena jest równie śmieszna. E, dobra, e, tyle, tyle. E, rynek pojebało.